Hej! W tym filmie chciałem Wam zaprezentować Nerfa z serii Vortex, wyrzutnię Praxis. Jest to taki odpowiednik z serii Nightfinder wyrzutni Recon. Jest pakowana w takim kartoniku oto. Jest to taka wyrzutnia średnia. W zestawie znajduje się wyrzutnia. Do niej mamy podpórkę, którą później pokażę, jak się montuje. Oczywiście jest magazynek na dziesięć dysków, a także dziesięć dysków. Oprócz tego oczywiście też jest instrukcja obsługi. Jak to wszystko działa? Przede wszystkim najpierw trzeba go złożyć, chociaż oczywiście możemy go, tej wyrzutni używać tylko tak, ale wygodniej jest nam z podpórką. Po prostu wciskamy, a jeżeli chcemy ją zdemontować, tutaj jest taki mały guziczek, pociągamy w dół i wysuwamy. Jest to bardzo proste, a jest nam wygodniej trzymać w prawidłowej pozycji tą wyrzutnię. Napełniamy magazynek w ten sposób, przyciskamy troszeczkę niżej i wsuwamy. Też jest to bardzo proste, bardzo podobne do magazynków typu Clip System, które były stosowane w wyrzutniach Nightfinder, więc myślę, że to nie jest żadne novum, nie ma problemu żadnego. Wkładamy w ten sposób. Usłyszymy charakterystyczne kliknięcie, które oznajmia, że jest prawidłowo włożony magazynek. Podobnie jak w wyrzutniach Nightfinder Recon, ładujemy z przodu pompką i do przodu. Wyrzutnia już jest załadowana i możemy strzelić. Istotną rzeczą w tych, w tych wyrzutniach, wyrzutniach Vortex jest to, że dysk leci dużo, dużo dalej niż rzutka. Nawet do trzydziestu do trzydziestu pięciu metrów potrafi lecieć z tej akurat wyrzutni. Jest to uzyskane dzięki temu, że po prostu dysk jest płaski i niesie go powietrze. Cóż jeszcze możemy powiedzieć o tej wyrzutni? Przede wszystkim to, że jeżeli już na przykład przeładujemy, Dla względów bezpieczeństwa jest taki przycisk tutaj. Gdy go przesuniemy, dysk wypadnie przodem. Dzięki temu możemy czuć się bezpiecznie, być pewni, że to po prostu ten dysk nie wyleci nam z, z lufy. Tutaj tym guzikiem wyciągamy także magazynek. Też działa to bardzo prosto. Jeśli chodzi o samą zasadę yy, wykonania, no nie oszukujmy się, już to mówiłem także w poprzednich wszystkich filmach, jest to yy, bardzo wysoka jakość, nic tutaj yy, się nie zmienia, nie pogarsza, yy, ani nie ulepsza, jest to na stałym, bardzo dobrym poziomie. Myślę, że jest to godna yy, polecenia wyrzutnia. Yy, w ogóle seria Vortex jest yy, dużym nowum, jeśli chodzi o, yy, jeśli chodzi o nerfy. Myślę, że na pewno dobrze się sprawdzi yy, i po tym sezonie ta linia będzie z pewnością kontynuowana. Polecam Wam NERF Vortex Praxis.